Hej kochani, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj przychodzimy do Was z recenzją Domu pożądania autorstwa Alexis Henderson. I jest to książka, która mnie osobiście wywaliła z butów klimatem.
Mhm.
I moim takim ukrytym, aczkolwiek teraz wyciągniętym na powierzchnię wampirycznym kinkiem z dzieciństwa.
Mhm.
<laughs> Totalnie. Absolutnie. Słuchajcie, to jest aż żal, że ta książka nie wychodzi na jesień. Tylko teraz na lato.
Tak, trochę tak. Ona by była idealna, taka jesieniarska, mroczna, spooky. Conor się przeciąga właśnie na stole.
<laughs> Tak.
W polskim tłumaczeniu Aleksandra Sądeckiego wydaje Mowa, podobnie jak poprzednią powieść autorki, która w Polsce wyszła, chociaż wtedy nie jestem pewna, czy to właśnie wydała też Mowa, czy Kobiece. Chodzi tutaj o Godzinę Wiedźm, którą też recenzowałyśmy chyba ze 2 lata temu już, to już trochę czasu temu.
Mhm. Kopę czasu.
I tamta książka też nas totalnie zachwyciła, to pamiętam, klimatem tego, jak to zostało zbudowane na bazie małej miejscowości, takiej wsi, w której no, jest mowa o wiedźmach i te wiedźmy są wyklinane przez tą małą, zamkniętą społeczność.
Mhm.
Wszystko było, oj przepraszam, w takiej otoczce starotestamentowej.
Easy.
Pamiętam, że miałyśmy zarzuty w stosunku do końcówki Godziny Wiedźm, że to zakończenie było takie trochę mało, mało ciekawe i całość przez to wypadała tak bardzo young adultowo, mimo wszystko Godzina Wiedźm była bardziej młodzieżowa.
Tak.
To jest raczej już powieść stricte dla dorosłych czytelników.
Mhm. Tak. Zwłaszcza, że jest momentami dosyć naturalistycznie i od razu mówimy, że jeżeli Was triggeruje motyw krwi, no to tutaj może niekoniecznie, bo tutaj jest dużo o krwi mowy i generalnie o takich, no, ludzkich wydzielinach, powiedzmy.
Tak. Zgadza się, bo tutaj mamy historię inspirowaną troszkę takim klimatem nowoorlańskim, z lekka powiedziałabym, ale też no nie do końca.
Mhm.
Mamy tutaj prawdopodobnie świat inspirowany Stanami Zjednoczonymi gdzieś tak z okresu wojny secesyjnej, tak mniej więcej, tego podziału na północ i południe, bo tutaj jakby nazwy takie stricte zbytnio nie padają i też one nie są tutaj jakoś specjalnie potrzebne.
Mhm. Mamy tylko jedną mieścinę i tak naprawdę to, że jest właśnie jakaś północ, jakieś południe i mieścina Prane, w której żyje sobie nasza główna bohaterka.
Tak, no i Marion jest dziewczyną, która pracuje początkowo w roli służącej w jakimś tam średnio bogatym domu, gdzie no oczywiście jest wykorzystywana, pracuje bardzo ciężko za właściwie żadne pieniądze, a poza sobą ma też na utrzymaniu swojego brata Niedojdę, który właściwie nie jest w stanie <clears throat> nic zrobić, jest facetem, który pije, bierze narkotyki.
Mhm. <laughs> No. Jest schorowany jeszcze do tego, więc kompletnie nieporadny pod względem czegokolwiek, żeby jej pomóc w tym ich marnym życiu.
Tak.
No i cała ta ich tutaj, całe ich otoczenie jest takim, no, gigantycznym slumsem tak naprawdę, więc można powiedzieć, że Marion sobie zarabia się po pachy, a wraca do domu i tylko użera się z tym właśnie niedojdą bratem.
Tak, tak. Aż do momentu, w którym Marion w gazecie, w kolumnie matrymonialnej znajduje ogłoszenie o pracę w formie krwiopanny.
Mhm.
I w tym uniwersum krwiopanny to są dziewczęta, bo to są głównie młode dziewczyny, które mają oddawać krew swoim bogatym właścicielom, bo tutaj już to jest relacja stricte przedmiotowo-podmiotowa, na takiej zasadzie, że są one traktowane trochę jak służba, ale innego rodzaju.
Mhm. Tak.
To znaczy są takimi dziewczynami zawsze pięknie ubranymi, dobrze, dobrze jedzą, zawsze muszą pięknie wyglądać.
Mhm. Takie laleczki.
Takie laleczki, dosłownie, ale nie laleczki w takim językowym znaczeniu, tylko dosłownie jak lalki trzymane na półce w gablotach.
Mhm. Mhm. W gablotach. Mhm.
No i one mają oddawać krew swoim tym wspomnianym właścicielom, bo wierzy się tutaj, że picie właśnie takiej młodej, energicznej, że tak powiem, pełnej jeszcze życia krwi, pozwala zatrzymywać, stopować, bądź też w ogóle pokonywać pewne choroby.
Mhm.
I jest tutaj jakby opisana też cała kultura tego picia krwi, z czego to się bierze, jak to działa i że w wyższych kręgach takich arystokratycznych na północy, no to jest to standard, <clears throat> także jeżeli ma się pieniądze, no to rzeczywiście można prowadzić takie domy, jest tych domów kilka, kilkanaście.
To jest standard. Mhm.
Jednym z najważniejszych jest właśnie ten dom pożądania, które działają trochę jak taki dom hazardu, dom uciech jednocześnie i właściciele z reguły takich domostw sobie mogą pozwolić na kilka takich krwiopanien.
Mhm. Tak.
No i mimo, że na południu, właśnie tam, gdzie mieszka Marion, bycie krwiopanną no nie jest zbyt chwalone i to też raczej przez to społeczeństwo południowe jest widziane bardzo negatywnie.
Popularne też. Mhm.
No to mimo wszystko Marion ze względu na taką swoją sytuację, to, że jest no niezwykle zdesperowana,
Już zmęczona też sytuacją z bratem i w ogóle z tym, w jakiej życie się toczy.
tak, no decyduje się odpowiedzieć na tą ofertę. No jak się domyślacie, tą krwiopanną zostaje, udaje się do tytułowego domu pożądania, do swojej nowej właścicielki, baronowej Lizawiety.
Mhm. Tak.
Jeżeli ktoś kojarzy historię o Elżbiecie Batory, no to to jest to właśnie tutaj.
No. To jest to. To jest totalnie to.
Także zresztą tutaj nazwisko pada,
To w ogóle to z Lizawietą to też jest takie trochę wink wink, no.
Oczywiście, no Lizawieta jest oczywiście inną odsłoną imienia Elżbieta, także jesteśmy tutaj całkowicie w domu.
Mhm.
Jak się domyślacie, będziemy obserwować, jak ta historia Marion się toczy, co się dzieje w domu pożądania, jak to jest być krwiopanną i do czego ostatecznie dojdzie.
Si.
Bo dojdzie do rzeczy różnych.
Różnych. Spooky.
Chciałabym powiedzieć, że sobie wymanifestowałyśmy na początku roku to, żeby było więcej gotyckich powieści, bo to jest książka, która przebiega bardzo tradycyjnym gotyckim schematem.
Mhm, tak. Mhm.
Jeżeli mieliście okazję czytać naszego posta na Instagramie, właśnie co tak naprawdę w literaturze jest gotyckie i dlaczego używamy takiego stwierdzenia i wobec czego można takie stwierdzenie zastosować i w ogóle też co powieść gotycka nam dała jako dla horroru, dla thrillera, dla powieści też oczywiście pięknej i tak dalej, no to tam pewnie możecie pokojarzyć pewne wątki takie romantyczno-awanturnicze i takie, które związane są właśnie z takim poczuciem zagrożenia, grozy, tajemnicy, ale też takim romantyczno-seksualnym pociągiem.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bo to też jest dla powieści gotyckiej bardzo, bardzo istotne, jest to część właściwie kluczowa, dlatego sporo osób takiej starszej daty z reguły twierdzi, że Daphne du Maurier na przykład pisze romanse. Tylko że to nie są takie romanse w rozumieniu współczesnym, bo tam rzeczywiście wątki romantyczne występują i dla wielu fabuł jej książek są niezwykle istotne.
No. Mhm.
Niemniej jednocześnie im towarzyszy takie właśnie poczucie zagrożenia, niepokoju, że coś jest nie tak, że coś jest nie do końca w porządku.
Mhm. Tak.
Jeżeli czytaliście albo oglądaliście chociażby Rebekę, no to myślę, że wiecie mniej więcej, o co chodzi. I tutaj jest trochę podobnie, bo <clears throat> oczywiście więź między Marią a baronową zaczyna się pogłębiać i stawać się coraz bardziej intensywna i jednocześnie coraz bardziej niszcząca. Dla nie tylko Marion, dokładnie.
Wszystkich. Oho, tak. Jest uber spooky, uber niepokojąco. Bardzo, już od pierwszych stron podoba mi się to, że nie lecimy bardzo mocno na takim, powiedzmy, tanim troszkę szokowaniu. To znaczy obawiałam się, że może rzeczywiście ta książka w pewnym momencie zboczyć na taki nurt totalny, wiesz co, ekstazy, takiej dzikości, wiesz, że tam się będą działy niestworzone rzeczy. A tak naprawdę jesteśmy bardzo blisko takiej linearnej, dosyć prostej historii i działamy tylko na wrażeniach i małych takich podpowiedziach, że coś jest nie tak, co dodatkowo wzmaga to poczucie niepokoju. I dlatego ja tak absolutnie mocno żałuję, że to nie jest książka wydawana na jesieni, bo czytanie jej, jak wiecie, jak dni są krótkie, jak gdzieś tam pada deszcz i tak dalej, to by jeszcze dodało dodatkowo klimatu, a jednak dziwnie się ją czyta, jak za oknem macie karuzelę, bo jest odpust i jest 20 stopni i ćwierkają ptaki.
Tak.
<clears throat> Więc to jest mój jedyny wielki żal do tej książki, ale poza tym nie powiedziałabym, że jestem jakąś uber fanką gotyku. W sensie jakby są takie historie, które mają gotyckie cechy i rzeczywiście mi się podobają, ale dla mnie hardkorowy gotyk nigdy nie będzie pierwszym wyborem, bo ja jestem po prostu cienka. Ja się boję, tak? Zwłaszcza jeżeli chodzi o takie dzieła wizualne, więc no, na przykład uber gotyckie, nie Peaky Blinders, to drugie. Penny Dreadful jest totalnie nie do przejścia dla mnie, bo jest za bardzo niepokojące i to, co się dzieje właśnie w tle tej historii, mnie wyprowadza z równowagi i ja potem, wiecie, jak idę spać, to kładę się plecami tak, żeby dotknąć ściany.
Penny Dreadful. Co ciekawe, i Penny Dreadful, i Dom pożądania wychodzą też oczywiście od wątków wampirycznych.
Tak.
Przy czym ciekawostka, tutaj słowo wampir nie pada ani razu.
A nie, Jezu, kompletnie.
A mimo wszystko doskonale wiemy, że to o ten motyw chodzi. No oczywiście picie krwi już jest tak kulturowo zakodowane, że to kojarzy nam się z wampirami, że troszeczkę nie ma innej opcji.
Mhm. Tak.
Mimo że tutaj o żadnych przemianach nie ma mowy, ona jest bardziej symboliczna.
Wiesz, tak, zresztą tutaj trzeba by było też w kontekście tego wątku wspomnieć o tym, że kontekst w ogóle całego setupu historii i świata jest taki, że Henderson bardzo prosto nam nakreśla jakby, że to właśnie nie ma służyć jakiegoś rodzaju przemijanie, walki o nieśmiertelność, że to nie są te sztampowe motywy powiązane oczywiście z wampiryzmem, tylko ona bardziej z tego wątku wampirycznego czerpie kwestię pożądania, kwestię pragnienia, kwestię przywiązania się, jakiegoś rodzaju haju emocjonalnego, erotycznego, też i życiowego, który płynie właśnie z konsumpcji cudzej krwi, że to jest jednak takiego rodzaju więź, która wykracza troszkę poza taką podstawową kwestię jak nieśmiertelność i wampiryzm i picie.
Pragnienia. Mhm. Tak, tak. Tak, no oczywiście, no to w ogóle z piciem krwi, podobnie też z wątkami kanibalistycznymi, tutaj nawiązanie do tego głodu Chelsea G.
Mhm. No.
Summers przy okazji, wiążą się oczywiście takie motywy jak to, że no, w wielu kulturach na przykład istnieją podania o tym, że jeżeli zjem kawałek zmarłego, to na przykład uda mi się pozyskać jego siłę, jego mądrość, jego błyskotliwość, jakieś jego talenty, tak?
Mhm. Mhm, tak. No, no, no.
I podobne kwestie oczywiście dotyczą krwi.
Mhm.
Więc to też jest trochę tego typu klimat, tak?
Tu...
Że skoro ja piję krew młodej dziewczyny, to uzyskam jej siłę, jej młodość, jej, wiesz, że ona jest, dosłownie jest życiodajna, tak? U Stokera najsłynniejszym zdaniem w Drakuli jest przecież, że krew to życie.
Tak. Mhm.
Więc tutaj rzeczywiście tak można też zakrzyknąć trochę.
I to nawet nie tylko w kwestii zaspokajania głodu, który to powstrzymuje się przed śmiercią, ale to też istotny jest w ogóle cały aspekt emocjonalny z tym związany.
Mhm.
To znaczy a propos tego, że na przykład są takie wspominki o niektórych bohaterkach, że one nie smakują dobrze, bo za dużo w życiu przeszły, tak? Że w ich wspomnieniach, w ich emocjach.
Tak. Dlatego chodzi o to, żeby to były młode, niewinne dziewczyny.
Tak, tak, tak.
Mhm.
Właśnie nieskażone, żeby ta krew ich była jak najsłodsza, jak najczystsza. Więc no, generalnie jest trochę taka ostra jazda po bandzie. Spodziewałam się na przykład, że tutaj kwestia degustatora, bo istnieje taka postać degustatora, będzie bardziej istotna. I jeżeli miałabym wskazywać rzeczywiście jakąś jedną taką itty-bitty rzecz, która mi nie pasuje, to to, że troszkę chciałam go więcej.
Mhm.
I ta postać rzeczywiście mogłaby mi tutaj jeszcze tak trochę podciągnąć. On się pojawia i też w finale robi rzeczy zupełnie inaczej niż się spodziewałam, ale kupuję to. Tak, głównie ta historia działa na klimacie i na tajemnicy po prostu.
Mhm.
Rozwiązujemy tajemnicę tego całego domu pożądania, obecnych tam krwiopanien.
No i oczywiście relacji Marion i Elizawiety.
Tak.
Mhm.
Mamy female rage, taki delikatny rzeczywiście obecny.
O, myślę, że na pewno.
Nie jest on jakoś, wiecie, wybitnie wysunięty na pierwszy plan, aczkolwiek jest obecny. Mamy Girl Squad, tak, to też jest w ogóle super aspekt tego.
Tak, ale jednocześnie to też nie jest taka powieść w taki stereotypowy sposób feministyczna, to znaczy mimo, że mamy tutaj właściwie niemalże wyłącznie kobiecą obsadę w tej książce, no to jednak dużo czasu Henderson spędza nad tym, żeby pisać pewnego rodzaju animozję między nimi, zazdrość, jakieś takie niepokoje, które się wiążą z tym, że przyjeżdża kolejna dziewczyna.
Mhm. Tak. Mhm. Tak.
Natomiast to jest ujęte w takim kontekście właśnie tego, że każda chce być tą najlepszą, ale mimo wszystko koniec końców dochodzimy do pewnego, do takiego rozwiązania, Że one mimo tego wszystkiego, mimo jakichś tam różnych niesnasek między nimi, koniec końców będą dla siebie nawzajem.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Girls, girls.
Tak. I faktycznie eksplorujemy te tematy związane z zazdrością, właśnie z pragnieniem bycia kimś. To przy okazji Marion jest bardzo, bardzo wyraźne, no bo to jest dziewczyna, która nie miała nic i nagle może, prawda, powalczyć o zupełnie inny status, tak?
Mhm. Tak. Wszystko.
No właściwie o wszystko i być niezwykle ważna, a jednak ważnym jesteśmy, jeżeli inne osoby nas uznają za ważne, tak?
Mhm. Tak, a nie my sami siebie. Mhm.
Klimat jest w ogóle doskonały i to Henderson pokazała w Godzinie Wiedźm i pokazuje też tutaj, że potrafi tak atmosferycznie pisać, tak pisać tło, wiesz, używać takich sformułowań, to też myślę, że doskonale wyszło w przykładzie, które, wiesz, właśnie wprowadzają cię w taki klimat taki z lekka horrorowy, ale jednocześnie omija takie właśnie bardzo tanie nawiązania, o których mówiłyśmy tutaj po drodze.
Mhm. To jest wszystko zasługa pióra. Mhm. Mhm. Bardzo mi się podobały, zwłaszcza początkowe opisy.
Ona jest bardzo sprawną pisarką, Henderson, i widać tutaj, że tak jak w Godzinie Wiedźm ten finał był taki, taki się trochę wywalił się, nie?
Tak. Mhm.
Jakby spadliśmy z rowerka na ostatniej prostej dosłownie.
No, tak. Ale stanęliśmy nóżkami po prostu na ziemi.
Tak tutaj nie ma w ogóle mowy o tym, że się wywalamy z rowerka.
Nie.
Do samego końca klimat i tempo i takie poczucie napięcia jest poprowadzone, no, jest idealnie zamknięte.
Mhm. Tak. Mhm.
No ja nie mam osobiście, żadnego zarzutu do tej książki. Ona mnie tak pochłonęła, tak mnie wciągnęła, byłam tak zachwycona już po w ogóle pierwszych 50 stronach. Mówię, nie no, genialne, no, rewelacja.
Bo ją czytasz troszkę, ją czytasz absolutnie naraz, ja tak zrobiłam zresztą. Bardzo lubię początkowe opisy, to znaczy tutaj, jeżeli chodzi o opis samego domu i w ogóle zarysowanie tych miejsc, to tutaj jakby no, jest to dosyć proste, jesteśmy w jakiejś rodzaju rezydencji, tak, w domu, więc tutaj nie miała pola do popisu, ale myślę, że prawdziwy kunszt tego, jak operuje słowem Henderson, pokazała na samym początku, kiedy opisywała tą mieścinę, kiedy opisywała Brain.
Mhm.
To jest bardzo prosty zabieg z cyklu Marion wraca na pierwszej, wiecie, drugiej stronie z pracy i opisuje to, co ją otacza.
Z pracy.
I to w ogóle momentalnie wciska Was w fotel, wiecie, zapina Was i wrzuca dwójkę, no nie? I potem jest trójka, czwórka, piątka. I za to właśnie jestem mega wdzięczna, tak, I guess, że bardzo mi się to podoba pod tym względem, że kiedy mamy tak mocny, jakby mocne wejście od razu w tę historię, w ten świat i w to, jakie są jego realia, to potem już się tylko bawisz. I jest to bardzo sprawnie poprowadzone.
No mnie się ten opis domu bardzo podoba. On też jest bardzo taki tradycyjny, nawiązuje do wielu tropów, które ja bardzo cenię.
Mhm. Zamknięta przestrzeń.
Oczywiście zamknięta przestrzeń, wiesz, wielki dom, który się tak naprawdę w którymś momencie staje Takim gąszczem korytarzy, plątaniną pokojów, gdzie wiesz, każde drzwi mogą skrywać tajemnicę i zasadniczo nie wiesz, co czyha za rogiem.
Mhm. Tak. Mhm.
To, że w momencie, w którym mamy taką sekwencję, gdzie Marion śledzi Lizawietę, ona nagle, wiesz, znika, mimo że tutaj nie ma żadnego przejścia dalej, tak?
Znika za rogiem. Mhm. Mhm, mhm.
To też nawiązuje do takiej wampirycznej tradycji tego, że wiecie, wampiry potrafią się zmieniać w nietoperze albo w ogóle rozpływać w powietrzu, przechodzi przez ściany, dokładnie, nie?
Tak. Przechodzi przez ściany.
Więc to wszystko bardzo dużo czerpie z tradycji i ma z tego wiele, wiele fanu. Jednocześnie no, zmienia to w taki sposób, że to nie jest absolutnie wtórne, ani taka powtórka z rozrywki, takie best of gotycko-wampiryczne elementy i wszystko wsadzone do jednej historii, nie?
Mhm. Tak. No. Si.
Sam fakt, że mamy ten motyw właśnie tej krwiopanny, tak? Tego, że to jest pewnego rodzaju zawód, jakaś taka właśnie faworyta wśród służby, tak?
Mhm. No.
No bo służba służbie nigdy nie była równa do końca, tak?
Mhm.
To są takie towarzyszki na dobrą sprawę, bo one no nie tylko krew oddają, ale prawda, spędzają z Lizawietą czas i to w jakby zamkniętych pokojach i też publicznie.
Tak. Tak. Papetki. Mhm.
Jest momentami bardzo sensualna i bardzo erotyczna, ale jednocześnie tak sensualna i tak erotyczna, jak ja osobiście bardzo lubię.
Tak. Ze smakiem.
Czyli wiele rzeczy jest powiedziane wprost, ale jednocześnie...
A wiele zostawionych niedopowiedzeniu.
Dokładnie. I to jest jasne jak słońce, co się dzieje w tych scenach.
Mhm. Tak.
I nie potrzebuję tutaj bardzo drobiazgowych, wręcz takich porno opisów, żeby poczuć, wiesz, takie I to...
Mhm. Uuu, ulala. A i te halki tam latają, oj, oj, oj.
Wiesz, prawda, że tam, nie wiem, skrzyżowane nogi, prawda, jednej z drugą, wiesz, i tak dalej.
Mhm, tak. No.
Jakieś tam, nie wiem, no te pocałunki, nie pocałunki, bla, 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 rzeczy się dzieją, prawda.
No i też, no właśnie, a propos.
A w tle leci tym razem nie Hans Zimmer, tylko Abel Korzeniowski.
Tak, obviously jest to wylewy, więc to też jeżeli jest to dla Was ważne info, to dajemy znać, że tak, jest to stuprocentowo wylewy, więc jeżeli Was nie przekonało nic, co dotąd powiedziałyśmy, to może to Was jeszcze, tak wiecie, dociśnie i przekona.
Tak, dla tych z Was. Mhm.
Więc czad.
No ja jestem totalnie w ogóle zajarana teraz Alexis Henderson po tych dwóch książkach jako autorką.
Mhm.
Ona w ogóle, co ciekawe, ma już sprzedane prawa do swojej kolejnej książki, która, uwaga, jest Dark Academia Motif.
Uuu.
Tak, zaraz Wam w ogóle dokładnie powiem, jak to się nazywa, bo aż ją zalajkowałam u nas, zaobserwowałam. Książka będzie się nazywała An Academy for Liars
Uuu. Okej, Akademia Kłamców.
i będzie premierować 17 września tego roku, oczywiście za granicą.
Mhm. Tak.
No i jest to takie właśnie, no typowo akademicka historia, więc ja już, wiecie,
Mhm. Zacierane rączki.
no jak ja to tylko zobaczyłam, to miałam takie wow, to jest po prostu tak idealne i tak doskonałe, no.
No.
No fajnie, fajnie Alexis Henderson pokazała coś naprawdę cool i ja jestem into it bardzo.
Buja! Zwłaszcza, że można by było powiedzieć, że jeżeli chodzi o motyw picia krwi, to już wszystko było, naprawdę. To już jest tak przeleciany wątek, że już ciężko znaleźć coś nowego. A tu jednak chodzi Henderson ma takie
O Jezus, nie, no ja w ogóle uwielbiam, wiesz, tą inspirację historyczną, inspirację tradycyjną literaturą. I tu jest tyle smaczków i takich elementów, takich winków do ciebie i też nawiązań do dzieł kultury innych, jeżeli się interesujecie w ogóle właśnie tego typu literaturą czy filmami.
No.
A jednocześnie nie jest to wtórne, jest to świeże, jest to ciekawe, jest to tajemnicze. Jest tajemnica, która jest poprowadzona z suspensem i ona ma tempo doskonałe, tak?
Tak.
To się w ogóle samo się czyta, tak.
Samo. Si.
Ta książka nie jest długa, natomiast no to właściwie tak jak Marta mówi, nie?
Nie, ona ma 300 stron.
To możecie usiąść jednego wieczora i skończycie, prawda, o 4 nad ranem, ale skończycie ją właściwie.
Ale skończycie, bo nie odłożycie.
No, ponosi mega. Jeszcze każdy rozdział jest otwierany taką jakby wypowiedzią jakiejś krwiopanny i one są tak klimatyczne, są tak tajemnicze.
O Jezus, tak. I to...
Po prostu jakby mi Alexis Henderson powiedziała, że ona jeszcze mi da jakąś historię jakiejś krwiopanny, to bym w ogóle bardzo chętnie to przytuliła, nie?
Tak, że one troszkę stawiają przed tobą, z czym będziesz się mierzyć w tym danym rozdziale, ale kompletnie go nie spoilują.
Tak, nie? Że wiesz, ty jeszcze jako czytelnik razem z Marią, no nie wiemy, nie wiecie czego się spodziewać tak do końca, ale te cytaty są takie niepokojące, takie właśnie sygnalizujące, że to jest trochę jak no wejście do takiej przestrzeni, z której już nie będzie ucieczki, mimo że to jest wszystko takie lukrowe, cukierkowe na pierwszy rzut oka i doskonałe, tak, bo dostajecie piękną sukienkę, piękną fryzurę i ciasteczka na obiad, to jednak no jest w tym coś groźnego i coś bardzo niebezpiecznego.
To bardzo naturalne, że krwiopanny nawiązują z towarzyszkami nić porozumienia. Niestety względy to rzecz chwiejna, a rywalizacja może uczynić wrogami nawet najlepsze dusze. Nona krwiopanna domu szarańczy. O, to tak a propos tego roku szarańczy trochę. Był jeszcze ten Dom Kruków.
Tak.
Coś można, ten jakiś crossover? <laughs> Guys, cudowne to było, absolutnie. Mówię, mój jedyny ból dup to jest taki, że nie mamy jesieni teraz, aczkolwiek ja kocham lato, więc też nie mogę nad tym jakoś wybitnie gniewać, bo nie wypada, lato jest super, ale czytanie jesienią siądzie jeszcze bardziej niż by się można było tego spodziewać. Więc to jest ten moment, kiedy wydajecie znać, czy czytaliście poprzednią książkę Henderson, czy może już czytaliście Dom pożądania, a jeżeli nie, to dlaczego jeszcze nie? I do zobaczenia następnym razem.
Pa.
Pa!